Witam widzowie, przyjechałem do Jacka.
Ja jestem nieprzygotowany, ale dam radę.
<laughs> Przyjechałem do Jacka, przyjechałem do Jacka, bo e, Jacek robił e, zabieg na nekrotyczną plamistość w Goldenie.
Chodźcie.
E, no i zostało ci trochę.
Został mi trochę rewiony i wiesz co, chętnie ją, chętnie ją upłynnię u ciebie, bo chciałbym mieć ją świeżą na przyszły rok.
Zost- a, a, mi, a mi nie potrzeba całej piątki, bo Rewione chyba w piątkach sprzedają, tak?
Tak, nie ma, nie ma litrów.
No, a mi potrzeba tam półtora litra na e, hek, ponad hektar się tym zrobi, tak? Półtora litrówką.
Ja dawałem litr trzydzieści, wiesz co, litr trzydzieści, bo nie miałem zbyt dużej presji tej nekrotycznej. W sumie jednej działki tak naprawdę nie mogłem pryskać, nie musiałem pryskać. Ale wiesz co, jak pryskałem akurat kaptanem, to i objechaliśmy to rewioną, bo potem za miesiąc będę żałował, wiesz, potem kurna jechać tego, za dużo tego. Słuchajcie, jesteśmy na dzierżawie, na mojej dzierżawie, którą mamy od dwa tysiące dwunastego roku. Jest to bardzo, bardzo stary sad. Rządki są sadzone wschód-zachód, więc mamy tutaj stronę południową, która jest mocno naświetlona. Sad został od tego dwa tysiące dwunastego roku przebudowany, bo był on odwróconym trójkątem, wpyte gałęzi na górze i tak dalej. Chodźcie, zrobimy sobie szybki przegląd odmian, bo tu są ciekawe rzeczy. O, proszę bardzo, fertygacja idzie, fertygacja to podstawa.
A na temat fertygacji to jeszcze chciałbym coś zapytać.
No dawaj.
Ty masz tutaj beczkę, z której na podciśnienie masz zrobione i po prostu fertygację nawóz ciągnie e, z beczki.
Tak. Zobacz, ja tu mam, ja tu mam taką bardzo prostą sprawę.
Znaczy e, pompa.
Masz tutaj tą zwężkę. O, tu sobie przydławiasz pompę.
Mhm.
Otwierasz sobie zawory. Mam tu taką beczkę, e, słuchaj, ona chyba tam sto osiemdziesiąt litrów jest. Mam tu wyjście na rurę, zobacz, sześćdziesiąt trzy. Więc mam tutaj specjalny kubełek, który mniej więcej mieści mi się dwanaście kilo nawozu i taką, nawo- i taką ilość jednorazowo puszczamy. Siarczan e, potasu, saletra potasowa, jest jeszcze saletra potasowa, e, wapniowa, saletra magnezowa na Goldena, więc różne te nawozy mm, dajemy. W kubełek sobie odmierzam tą ilość, wsypuję tu, wkładam sobie, słuchaj, bo to jest wszystko kurda przemyślane, tu nie ma pustych przelotów. Wkładam sobie tą rurę i napuszczając wody do tego delikatnie mieszam. Także słuchajcie, bardzo szybkie, mm, bardzo szybkie podawanie tych nawozów. Specjalny filterek musi być, bo bez filterka to jak sobie coś wiesz, e, coś sobie zapchasz czy coś.
Filterek.
I zresztą nie zawsze nawozy ci się rozpuszczą w stu procentach. Na przykład siarczan zawsze no zostanie tam kilo dwa i nie chciałbym, żeby ono mi tu poszło.
Na dole coś zostanie.
Wkładam sobie, słuchajcie, przez taką specjalną deskę, beczka jest pochylona nie przez przypadek. Wkładam sobie w najniższe miejsce beczki i wyciągam mi to do zera. Fertygacja chodzi jakieś czterdzieści pięć minut.
A gdyby nie było tego podciśnienia, można zrobić fertygację przez filtr. Tak jak mówiłeś.
No, ale to wtedy musiał być opryskiwacz, czyli opryskiwaczem tu masz, tu masz kranik, tu jest wyjście szesnaście, ale to pasowałoby kranik z wyjściem dwudziestką i wtedy wiesz, przez, przez opryskiwacz włącza, włączasz się tu, odkręcasz kranik i pchasz.
Opryskiwacz.
I musisz oczywiście stworzyć w opryskiwaczu większe ciśnienie niż masz na pompie.
Mhm. Aha, okej.
No, no i wtedy ci się wpycha. Ja mam koło domu tak e, zrobione, że e, mamy jakby wpinkę w rurę sześćdziesiąt trzy.
Mhm.
Dobra, chodźcie, stary, stary Ligol. <laughs> Stary Ligol, ale chciałbym wam pokazać, może tędy się przejdzie. Przejdziesz, może przejdziesz.
Czekaj, może tu jakoś...
No tu jest, człowieku, pierwsze piętra są rozbudowane. Nie przejdziesz, no.
<laughs> Nie da rady.
No myślisz, że tu, tu, tu nie ma pustych przelotów, słuchaj, dawaj, chodź.
Ale ty właśnie tak tniesz, że...
Dobra, dobra, no dawaj, mistrzu, co to za odmiana?
To? Nie wiem.
Kurwa, taki sadownik nie wie.
No właśnie.
Słuchaj, Rubin, to jest odmiana Rubin, e, bardzo, słuchaj, e, stara, e, ale bardzo fajne jabłko, bo duże, super smak i tak dalej.
Rubin.
Ona wygląda, jakby była niecięta, ale zobacz, ile jest jabłek. Ja ją ciąłem tutaj dość późno.
Mhm.
Troszeczkę ona ma za słaby wigor, ale ratujemy się fertygacją i tak jak można zobaczyć, te jabłka tak naprawdę wszystkie już mają siódemkę.
Nie, no tutaj to... A kiedy?
Celujemy
Jaki jest termin zbioru?
dwudziestego września i zwierz go na dwa razy.
To tu będzie wszystko osiem.
Tu będzie osiem i celujemy, żeby go robić w uniwersalkę, mamy już na niego kupce, tylko wiesz, on musi być gruby, ładny, on ma tendencję do tego, że ma korka, więc tutaj nawozy, nawozy wapniowe nie odpuszczamy, kitujemy, potasem go tu za bardzo nie robię, bo podstawa tu wapń.
Mhm.
Ligol, proszę Państwa, stary Ligol, czyli co? Przemienność gwarantowana. Tu mamy najsłabsze miejsce w tym Ligolu, gdzie mamy tutaj zasłoniętą wiatę i tak dalej. Drzewa nam rosną za silnie i jest problem z jabłkami. Mocno się zastanawiam, Kuba, nad tym i Ligolem, żeby go po prostu rwać na obieranie, bo nie jesteśmy w stanie na tej glebie, gdzie mamy tutaj glinę, uzyskać koloru.
Zrobić kolor.
No człowieku, no a jeszcze od strony północnej masakra.
Mhm.
Masakra. Nie pryskałem go regalisem, bo gdy zaczęliśmy go, wiesz, każdy mówi regalis, regalis, regalis. Ale gdy ligol masz tak, że nie wszystkie drzewa kwitną dobrze, jedno kwitnie dużo, drugie mało, to co kwitnie dużo, no to po prostu zawiązanie sto procent i przemienność w przyszłym roku.
Mhm.
Nie pryskałem go regalisem i jego i tak tutaj będziemy ciąć wilki, ale wydaje mi się, że już powoli, powoli z tej przemienności wyprowadzamy.
Mhm.
Dawaj dalej, przeciskaj się.
Tu po prawo jest y, też.
Tu jest też ligol.
Też Ligol. A powiedz mi, tutaj stosujesz tylko i wyłącznie fertygację, czy w tym sadzie polewowo ty coś robiłeś?
Polewowo nic nie robiłem, robiłem tylko polewowo, jeżeli chodzi o e, Goldena, to robiliśmy e, siarczan e, magnezu. No tutaj nie...
No dobra, a jak kiedyś nie miałeś fertygacji, y, no to robiłeś pewnie polewowo gdzieś w jakichś działkach i różnica jest ogromna, czy nie?
Znaczy się, ja widzę, że różnica jest ogromna, ale jeszcze dziesięć lat temu, bo tutaj nie my, tutaj mamy chyba wodę po dwóch latach od, od tej dzierżawy mamy wodę. I jak już od razu mieliśmy wodę, to mieliśmy fertygację. Wcześniej ja w ogóle, wiesz, nie znałem tej metody polewowej.
Mhm.
Dopiero potem gdzieś tam żeśmy zaczęli polewać i...
Znaczy po, po, w, w lato, jeśli chodzi o polewanie, to trzeba wykorzystywać każdy deszcz, I, bo inaczej się nie da, no.
Tak. Znaczy się, no jeżeli chodzi o nawozy sypkie, to w latach normalnych, gdzie masz jakiś deszcz i gdzie one się rozpuszczają, to jest spoko. Teraz też mamy dobry czas, jeżeli chodzi o nawozy sypkie, ale były tak, że masz trzy tygodnie upału i koniec.
Ta susza i nic nie zrobisz.
I po prostu nie ten.
Polewowo.
Decosta, Jonagold Decosta, cięta bardzo późno, szczególnie wierzchołki, bo tu mieliśmy...
Ale tu jest... Tu jest towaru i rozmiar.
Ale zobacz, wszystkie, wszystkie rzędy idą na ten, więc mamy tutaj kołeczki, e, stoją w podorędziu.
Przygotowane.
No i po prostu słuchaj, no podpieram drzewa, no to nie ma co się oszukiwać, nie ma co się ten, bo rusztowanie tu po prostu jest bardzo słabe. A jak puszczasz tutaj, wiesz, dużo wody, masz dużo towaru, e, no to...
No. Ja mówię, żeby ktoś czasem nie mówił, a bo duże drzewa, bo to zobaczcie, jaki tu jest towar. Tu jest, tu wszystko jest praktycznie siódemeczka i tego towaru tu jest na drzewie ogrom.
Tak. I dlatego, i słuchaj, jeżeli chodzi, zobacz, tu masz stronę, gdzie świeci słońce, full towaru, tu masz stronę mniej, nie?
I, a tu już mniej.
I tu są jabłka drobniejsze. Tak samo z przerzedzaniem. Tu trzeba się nauczyć takich sadów przerzedzać w kierunku wschód-zachód, bo gdy przerzedzasz dwie strony w taką samą dawką, tu ci przerzedzi dobrze, a ta strona masz po prostu przewaloną.
No.
Więc ja jak go przerzedzam, to ja robię ciut większą dawkę, tylko na jedną stronę, wiesz?
Mm. Ja albo jedną stronę tylko przerzedzać.
Tak, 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 tak. Bo kiedyś tak właśnie Rubina przerzedziłem, kwit jak piana i tak dalej, i od tej strony północnej przerzedził się za bardzo. Ale wiesz, brak słońca i tak dalej, to też działa na to, że jest duży wrzut.
Mhm.
E, zaczęliśmy tutaj od czterech pięciu lat ciąć bardzo późno go, jeżeli chodzi o wierzchołki. Te odmiany, które silnie rosną, e, to za sprawą Krzysztofa Urbańskiego. Pozdrawiam panie Krzysztofie. No i widzisz, tutaj jest troszeczkę lepiej, jeżeli chodzi o doświetlenie. Doświetlenie kolor, ale doświetlenie też...
Mhm. A kiedy go ciąłeś?
E, oj, wiesz co, po kwitnieniu już.
Po kwitnieniu?
Po kwitnieniu, e, tak, skończyłem tu ciąć chyba jakieś dwa tygodnie e, po kwitnieniu. Przy tym doświetleniu e, nie masz problemu z e, dopryskaniem przede wszystkim wapniem.
Mhm.
Jeżeli masz, jeżeli tak jak wcześniej było tutaj chmara wilków i te jabłka, które są w tych wilkach, nie dopryskasz wapniem. Bo jakby nieważne, czy ty, czy ty masz opryskiwacz dwuwentylatorowy, czy jednowentylatorowy. Jeżeli masz wilki i masz drewno i ten, nie, przewa- nie przerzucisz tego.
Mhm. Czyli wszystkie odmiany, które mocno biją, trzeba ciąć bardzo późno.
Trzeba ciąć bardzo późno, no, no.
A, a broń Boże, ciąć młodych sadów późno.
Tak. Słuchaj, Szampion yy, i Golden, tu tniemy normalnie, tutaj staramy się zachować jakiś tam wigor, staramy się też rozbudować dobrze dolne piętra, ponieważ dobrze zbudowane dolne piętra, nie ma problemu z...
Nie, no tu jest szeroko, tu jest gałęzi na dole.
Ale słuchaj, ja tu mam rozstawy cztery dziesięć. cztery dziesięć i no, no jakby to, wiesz, przy takiej rozstawie, żeby osiągnąć plony, które nas satysfakcjonują, czyli im więcej wiesz, tym więcej kasy, nie ma co się oszukiwać.
Tak, no musi tak być. Musi tak być. Żeby nie było, ty tego nie sadziłeś, to dzierżawa.
To jest dzierżawa, ja tu nic nie, ja tu nic nie sadziłem.
Mm.
Sadziłem tam trzy, trzy szampiony, zaraz do nich przejdziemy. Musisz po prostu mieć odpowiednią miąższość korony, żeby dało ci te sześćdziesiąt, między sześćdziesiąt a siedemdziesiąt ton na, na hektarze.
Mm.
No wiesz, tu zdrowotność. Słuchaj, ten szampion ma ponad dwadzieścia lat, więc mi się wydaje, że jak na zdrowotność to nie jest, nie jest źle.
Nie, nie.
W takim sadzie to ty nie jesteś tutaj, nie wchodzisz tutaj i nie mówisz, ja wam pokażę, jak tu macie rosnąć, tylko ten sad ci trochę pokazuje, jak on ma rosnąć.
Ta, trzeba grać według, według sadu.
We...
No tak, tak, tak. Tu kolejne rządki szampiona, to jest szampion zwykły, to już mamy trochę wypadów. E, tu posadziliśmy trzy rządki szampiona Reno. E, no i teraz pytanie do was. Czy ma, widzicie różnicę między zwykłym szampionem a szampionem Reno w wybarwianiu? Ten wybarwia się czuć wcześniej, ale jeżeli mamy słabe warunki, to i ten jest różowy, i ten jest różowy. Tu jest glina, tu jest problem z wybarwianiem i tu tego szampiona jest często tak, że rwiemy po dwunastego października. I na dwa razy.
Tak późno?
No bo słuchaj, no bo jeżeli ja mam narwać różowego szampiona, potem co ja z nim zrobię?
Tak, no to bez sensu. A powiedz mi, zau...
Jędrność tutaj jest taka okej, nie? Nie ma, nie ma tak, że wiesz.
No. A nie zauważyłeś w tym roku, że lecą jabłka strasznie?
Nie.
Bo może tu jest też i no wody.
No nie, nie mam tak, że mi lecą, wiesz, jakieś jabłka, no.
Woda.
Delikates, ale to wiesz, letnie odmiany to, to tak mają.
Mhm.
Alwa. Jak chcecie, jak chcecie sadzić alwę i chcecie zarabiać pieniążki na alwie, musicie mieć alwę czarną. Ja mam czerwoną. Szkoda gada.
Aha. <laughs>
Słuchaj, tutaj nie zdążyłem, nie zdążyłem obciąć dołów w, w zimę, ale ja tutaj bardziej się skupiam też zupełnie na tym letnim cięciu, bo ja tu muszę coś odsłonić. Ale tu jeżeli chodzi o ilość jabłek, słuchaj, jeżeli ilość się zgadza,
To jest ogrom. To jest ogrom, tylko tego nie widać, bo to jest pozasłaniane, ale tu, tu jest towaru, tu jest towaru, no.
no słuchaj, no tu zawsze mamy większy odrzut, jeżeli chodzi o jabłka zielone, jabłka na przemian.
Ty, a powiedz mi, e, tutaj też problem chyba ze zbiorem w takich dużych sadach zamiast platformy, nie?
Tak, bo masz drzewo poprzechylane.
No.
I ja mam fajne, bo ja mam platformę Leśnickiego i masz tą barierkę wyłożoną. Więc na przykład jak ci jakieś drzewo, wiesz, wpada, to go wsadzasz na barierkę i po prostu jedziesz.
No. Mhm. No.
Tam jest jedno pochylone drzewo, które wyrwaliśmy platformą barierką. Wyobraź sobie?
No ja też tak kiedyś zrobiłem i barierkę musiałem spawać nową.
Jaka to odmiana, fachowiec?
No, oczywiście, że Cortland Wicki.
No fachowiec, no kurna, pasjonat. Duży mieliśmy problem tu z rakiem i nadal mamy ten problem z rakiem, z mączniakiem i tak dalej. Walczyłem z nim sodą kaustyczną, walczyliśmy też miedzią systemiczną, walczyliśmy też miedzią w tym. I trochę się to zatrzymało. Te drzewa wyglądają fatalnie, powiem ci. Jak tak spojrzysz na nie, wyglądają fatalnie. Ale ważne, że jest na nich jabłko i to w miarę dobrej jakości jabłko. I teraz tak, wygląda jak niecięty, nie? Jak dziad.
Mhm, mhm.
Ale powiem ci, jak go kiedyś mocno przeciąłem i na wierzchołkach miałem jabłka dziesiątki, jedenastki. Wiesz, że to jabłko też było próchno podczas zbioru?
Mhm.
Po prostu to były próchne. Więc ja go tak, wiesz, delikatnie, delikatnie.
Czy chyba nie miałem tej odmiany, kiedy jest termin zbioru?
Jeżeli tutaj rwiemy ją na raz, bo e, ogólnie to jest też koło dwudziestego września, pierwszego października.
Cortlanda?
My ten zbiór troszeczkę przeciągamy, pryskam go na podtrzymanie, dlatego że mamy tylko jeden rządek tego Cortlanda i gdy mamy dwa zbiory. I tutaj zazwyczaj mamy około sześciu ton, więc ta wydajność jest też jak na Cortlanda nie ma.
A wypychasz go na rynki, czy...
Na rynki, tak, tak. Sprzedaję go za wagę skrzyni tutaj do kolegi Sebastiana. Gdy mam dwa zbiory, To pierwszy zbiór jest rakieta, a drugi jest lipa. No i wtedy wiesz, masz trzy, załóżmy kilka skrzyń tego, kilka, jak to pomieszać? A ja go trzymam na drzewie, żeby mniej więcej, wiesz, był jednorodny kolor.
Wie, wie, no, wie, mhm. Na raz go zerwać, tak? Czy...
Delikates. Słuchajcie, najgorsza odmiana letnia, jaka może być. E, nie jest, nie plonuje jakoś zbytnio obficie, jest problem z kolorem, jest problem z obsypywaniem się jabłek, także tu stosujemy toper i tu w ogóle no nie ma dwóch zdań, żeby tego topera nie było. Mamy tutaj trzy rządki, czyli trzydzieści arów i kiedyś zapomniałem zastosować topera, to z tych trzydziestu arów zebraliśmy tuż przed zbiorem, bo tak się leciał i wypychał, chyba osiem skrzyń. No to wiesz, różnica między osiem skrzyń dobrego a osiem skrzyń przemysłu jest znaczna.
Mhm.
Bardzo delikatne jabłko, nigdy bym go więcej nie posadził.
A na szampiona stosujesz toper?
Tak.
No też, ale to w takich normalnych dawkach czy mniejszych?
Toper, piętnaście tabletek, no i gdzieś tam wspomagamy się.
Miesiąc przed, tak?
Tak, gdzieś tam wspomagamy się też, wiesz, N A A, żeby no, reagować na bieżąco. No słuchaj, no letnie odmiany, no teraz jest szał. No gdyby tu był Paulare, to na pewno zdrowotność byłaby lepsza, osiągnęliśmy, osiągnęlibyśmy większe plony i tak dalej, i tak dalej.
Tak czy owak, to ja tu widzę, że tu jest towaru w pytę.
No bo tu jest wysokie stanowisko, <laughs> tutaj mrozów się ta działka nie boi, dlatego no stary Idared. I nie wiem co z nim jest, ale to jest Idared, który w osiemdziesiątym siódmym roku nie przemarzł, więc on ma sto pięćdziesiąt lat. Eee.
<laughs>
Słuchaj, i, i, i mam także pierwsze dziesięć drzew, e, tutaj już mi słabo owocuje, ale po prostu drewno w środku jest już zmurszałe, takie wiesz, spróchniałe, no ale no to
Jeszcze raz zaznaczamy, żeby ktoś nie mówił, a bo takie stare sady ktoś, to Jacek ma coś, to jest dzierżawa.
ja pierdzielę, to nieważne jaki ty masz sad, stary, młody, taki, sraki. Ważne jaki ty z niego osiągasz jakby rachunek ekonomiczny, no tak to mniej więcej wygląda. My e, swego czasu kilka lat temu wyrwaliśmy sześcioletniego Glostera, no i co? No i nic.
Nie no, ale tu jest towar, kurde, powiem ci.
No bo jest górka, no bo jest górka, tu jest, wiesz, jest górka, my tak nie tniemy go mocno, nie walczymy z tym sadem i, i, i mniej więcej dobrze to wygląda.
Ale wiesz, nawet jeśli patrzę na grubość, nie? Tu jest towaru i on jest grubo wszystko w miarę, kurde no.
Tu też nie stosujemy kwasów humusowych. No to to dużo gadać, no, i, no nie będę tu inwestował w ziemię, bo ta dzierżawa może mi się skończyć. No i co?
Nie wiadomo kiedy, no.
No i wiesz, wywalimy tutaj kupę kasy na kwasy humusowe i tak dalej. Tutaj nawozy, nawadnianie i tu jest też ważna sprawa, że jest ta glina pod spodem i ta glina ci trzyma wodę. I nie masz takich przepłukania tych składników.
Trzyma, tak.
Nawet tutaj nie mam żadnego problemu, wiesz, z mikrem, bo ta glina trzyma.
I, i,
Jednak glina spoko.
to tak samo jak ja mam wiśnie po, na glinie, nie?
No.
To kurde, wiśnie były jak czereśnie, nie?
No tak, no widziałem tego Nefrisa u ciebie.
No.
A nie, ty Nefris, Nefris.
Nefris.
E, słuchajcie, Gala Royal, Gala Royal, nie tam żadna Brookfield, nie tam żadna Śniga, tylko Royal, wiek drzew dwadzieścia pięć plus. Ogromny problem z wybarwieniem się, ale kojarzysz takie odmiany stare tej gali paskowane, jakieś Mitch Gala, jakieś Gala Galaxy i tak dalej.
Ja nie, ja nie kojarzę, co ty?
No to to jest, to jest coś w tym stylu, mamy tutaj ogromny problem z wybarwieniem, ale po prostu rwiemy co czerwone, co inne to wywalamy po prostu na soki i, i tyle.
Jaki tu jest termin zbioru?
Jeżeli galę, załóżmy Brookfield zbierasz, zbieramy około piętnastego września, to tutaj przeciągamy do dwudziestego piątego, żeby po prostu łapała, łapała kolor.
Mhm. Mhm.
No i teraz król. Król bronisz.
Aj.
Kurde, chodź, król bronisz. Król bronisz, którego, no, w którym też były przeboje, czyli słuchajcie, nie wiadomo, czy to szara, czy to boskop, miał być czerwony, jest nieczerwony.
Szara?
W tym roku ordzawiony, powiem wam, jak sukinsyn. Mocno ordzawiony, ale to przez przymrozki, bo on bardzo wcześnie nam tu wychodzi.
Poczekaj, ale chyba ta odmiana tu tam nie przeszkadza jej ordzawienie, nie? Na rynku.
No nie, ale aby, wiesz, nie była popękana, żeby po prostu nie pogniła.
Ja cię kręcę, ty, ja ile ja tu pieniędzy widzę <laughs> na tych drzewach.
Słuchaj, i tego boskopa traktujemy podobnie jak alwę. Tu jest bardzo późne cięcie. Tu jest takie cięcie, że po prostu jak tniesz, to dostajesz depresji, bo to się bardzo wolno schodzi. Ale dzięki takiemu cięciu e, mam, masz takie przyrosty, wszystko zakończone pąkiem e, kwiatowym. Pozdrawiam jeszcze raz pana e, Krzysztofa. Ja tu ciąłem, jak wchodziliśmy w ten sad, to to było hołoble niemożliwe i wilki na poziomie półtora metra. Naprawdę. I nie było w ogóle jabłek.
Mhm.
Tutaj z tego, bo to każdy rządek ma dziesięć arów, z tego boskopa mm, zbieraliśmy tutaj około trzech ton, czyli trzydzieści ton z hektara. Teraz dobijamy do pięćdziesięciu sześćdziesięciu, bez utraty jakby na wielkości, ale no też trzeba coś z nim zrobić. Obcinałem korzenie. No i wiesz, on silnie rośnie, to ja korzenie. Jeden rok. Drugi rok jeszcze jakby bliżej pnia. Trzeci rok po samym pniu. No ale stary, no coś trzeba pociągnąć, czegoś trzeba pociągnąć. Jak ty nie zjesz śniadania, to w Ferdku cię wyklepie, już nie masz siły.
To... To bieda.
<laughs> No to ja tak samo. I, i odkąd właśnie tniemy go dość późno, e, tak go głaszczemy, to jest lepiej. No i nie trzeba tych korzeni pociągnąć i on też ma siłę, żeby...
A te, teraz jeszcze nadal podcinasz te korzenie, czy jakąś się z miarą spokojnie?
Nie, nie. Jak już go uspokoiłem, to ci powiem od pięciu lat.
A regalis idzie tu?
E, rega... W tym roku on kwitł dobrze, ale ja go się boję się o tą przemienność, wiesz? I regalis tylko walnąłem, e, jak już chciałem, żeby mi po prostu przestały rosnąć pędy, bo patrzyłem sobie, że zawiązanie jest ok i w tym boskopie jest tak, że jeżeli jedziesz ciągnikiem i widzisz dużo jabłek, to znaczy, że jest źle, bo w tym roku masz jabłka, w przyszłym roku będzie lipa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tu musisz tak widzieć, że jest średnio i potem te średnio jest dobrze. I bałem się, że jeżeli walnę go regalisem, to on za mocno zawiąże. Kurde, z tym przerzedzaniem to wiesz jak w tym roku.
A, a, no dobra, a jeżeli chodzi o Prince'a, no to też nie regalisujesz, też tak, jak, jeżeli wiesz, że tam będzie towar, to
Ja, ja mam Jonagoldy, które rosną słabo. Ja mam Jonagoldy, które rosną słabo i tam też, jeżeli widzę, że mam obfite kwitnienie, to regalisem nie robię.
słabo rosną.
Bo się boję, że wiesz, że tak, zawiążę ci du- dużo, potem możesz mieć problem z przerzedzaniem, bo nie ma warunków, albo coś nie zadziała i tak dalej.
Nie robisz.
No i co potem?
To też wszystko zależy od, tak jak mówisz, od roku. Trzeba indywidualnie podchodzić do...
No i nie zawsze wszystko się udaje, no kurde.
Hmm. Tak jak Tam jeżdżę do Pawła, do Łowicza, jest załóż tam cztery hektary Prince'a i jeden w przemienność pa, drugi nie. Jeden rośnie obok, wiesz, te, jedna kwatera, tylko jeden później trochę posadzony.
No.
Jeden rośnie e, słabiej, towaru jest więcej, drugi rośnie z drugiej strony mocniej, ale w tym roku też w miarę jest tego towaru, nie?
Tak.
No i tak, i ja takie, taką taktykę mam, żeby tego, co rośnie, co ładnie, więcej ma pąków, e, go delikatnie przeciąć, a tego, co na drugi rok wypada mu przemienność, żeby w ogóle praktycznie nie ciąć.
Mhm. No bo tu jest, jeżeli chodzi o przemienność, to patrz, jeżeli ty teraz tu wpadasz listwą, to mi ścinasz, jakby no tutaj wiesz, no nie, nie nadaje się sad na listwę, ale załóżmy, ścinasz wszystkie końcowe, nie?
Końcowe.
I jeżeli masz dużo pąków i zetniesz końcowe, nie ma problemu. Ale jeżeli w Jonagoldach, w Ligolu widzisz, że masz dużo owoców i może być zagrożenie mm, tym, że będziesz miał słabe zapąkowanie czy słabą, słabą ilość jabłek, to kurde, trzeba te pąki oszczędzać.
Oszczędzać. No to, to nawet tak jak... To, to, tak, to masz rację.
No, tu trzeba, tu trzeba właśnie trochę cholera zapisywać sobie, czy pamiętać, jak ten sad reaguje, żeby z wyprzedzeniem już robić niektóre, niektóre rzeczy.
No i mamy odmianę, która jest y, najlepszą odmianą na świecie. Nie wszyscy umieją tą odmianę wyprodukować. Są tacy, którzy na tą odmianę narzekają, ale...
Bo ja w tym trochę narzekam.
Nie, no ja, Jacek, ja nie mówię, że ty nie umiesz. Ty, ty jest, ja, ja od ciebie się uczę, jeżeli chodzi o, o, o Goldena.
Weź, bo się zawstydzę.
Ale, ale są tacy ludzie, no nie z naszego regionu, co narzekają strasznie na y, Goldena, no ale to, to wszystko, wszystko kwestia wiedzy i umiejętności.
Słuchaj. Golden to porządny chłop. Nie no, jedziemy, słuchaj. E, czy ten Golden ci się podoba? No dobra, pewnie nie.
E,
No już nie, nie słodź, no taki średni.
no tak słabo rośnie, nie?
Słabo rośnie, jabłka są słabe, no ale teraz zobacz sobie. Jedna lipa, druga lipa.
A
Słuchajcie, no tu jest, tu jest lipa z lipami.
czy powiem tak,
Zobacz, następna lipa.
jest na te lipy sposób, ale to...
Słuchaj, przemilczę to, przemil działamy, przemilczę to.
<laughs>
E, I ze względu na te lipy mamy tutaj dość taki wzrost średni, bo te drzewo chce rosnąć do góry, bo ono szuka światła.
Mhm.
Gdy tu sadziliśmy tego Goldena, dwa lata po tej e, dzierżawie, to nie, to jest dziewiątka.
To jest e, P czternaście?
To my mówimy tak, a tu są te lipy, więc coś, co nie ma problemu z wybarwieniem.
Mhm.
Ale to słońce to nie jest tylko wybarwienie. Światło to też pąki kwiatowe, światło to kondycja jabłek. Tu jest słabo ze światłem i po prostu musisz tu zejść z wydajnością, bo nie osiągniesz takich rozmiarów e, owoców. I tak to mniej więcej, rozumiesz, wygląda.
To ty też tu tego przecież regalisem nie będziesz pryskał.
Nie, nie.
No to też musisz trochę się bawić, bo ten rządek regalisem, ten nie, nie.
No. No tutaj słuchajcie, no tutaj też pryskałem tą rewioną, no widać jakby poszczególne plamy, jeżeli chodzi o nekrotyczność, ale chyba nie zwalczysz tego w stu procentach.
Ale to jest nic, to jest, to jest nic. Nie, to, a tu, tu jest dobrze, tu, tu.
A, dobra.
A, dobra, zgasimy. E, no to tutaj, tutaj była właśnie pryskana rewiona, choć myślę, że tutaj w tym przypadku jakbym odpuścił tę rewionę, też by się nic nie stało, ale no wiesz, wszystko żeśmy pryskali, to już mówię, nie będę tu cudował e, i, i tak dalej, i ta rewiona tutaj poszła. No ten rządek jest bardzo wymagający i powiem ci, wszystkie te lipy, które są, wyciągają wszystko z ziemi. Ta ziemia tutaj, nawet podczas sadzenia, to to była to jakaś taka, taka skała była.
No tak, te korzenie sięgają do tych drzew. Mhm.
I nie wiem, czy tu nie sypać po prostu nawet w ten rządek indywidualnie po kwitnieniu dużej ilości wieloskładnika. Bo wiesz, analiza gleby na całej działce wyszła dobra, no ale ja stąd nie pobierałem, no bo jakby szedłem, wiesz, w, w, co jakiś tam rządek, tutaj akurat z tego miejsca nie pobierałem, tylko załóżmy dwa rządki dalej, a tu może jest całkowicie bida.
Tak. No nie, nie, ja, ja w tym roku też zauważyłem, że lanie tego siarczanu, dużo siarczanu magnezu, czy nawet tak jak ty mówisz, saletrę magnezową dawałeś w ten, no robi robotę, tam niektórzy mówią, że nie.
No.
Mm, robi robotę. Ja, ja nieraz o tej porze to mi li, miałem połowę liści e, kiedyś, nie? Połowę liści na, e, na glebie, nie? A teraz jest dobrze, no.
I jeżeli, i zazwyczaj większa presja jest na wierzchołkach i nekrotyczna może być tak, że po prostu wejdzie ci na jabłka. To są takie charakterystyczne czerwone plamki. I każdy mówi korek, nie korek, a to właśnie nekrotyczna tu wchodzi. To właśnie alternaria na, na jabłka.
Aha, no to widzisz, to, to też trzeba dbać. Tak, no i to tyle. Dzięki, Jacuś, za rozmowę. Ten film będzie na dwa razy chyba trzeba podzielić.
Pozdrawiamy. Kurde, no ale wiecie i tak dalej. Pozdro sześćset.
<laughs>